Dogram i więc to koniec na dziś, bo będę jechała, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję pod tym kanałem.
I papa?
Jestem w szkole, nocujemy, już jest ciemno, bo już jest godzina 1:30. Przyniosłam światełka i zobaczcie, co zrobiłam. <laughs> Mam tu światełko.
Może ten ja tutaj.
Koleżanka, a obok też. I nocujemy. Jezus. Mamy przedłużacz. O, tu mój plecak. Może z rana jeszcze coś nagram, ale zobaczymy.
Jula, idziesz tu do mnie?
Wbijam sobie na nocce w palca.
Idę do
Jestem w kibelku. Wyszłam już. Idę po herbatę.
Lejemy herbatę.
Tylko jak?
Czekaj.
Nie, tylko się... A to?
Nie, zostaw to. Debil. Czemu to przestawiasz?
Ej, ja nie wiem, jak to się... Dobra, zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw, bo coś zepsuję. Nie, wodę leję, wodę leję. Wodę leję. Bo herbaty nie umiem. Przestaniesz śpiewać? W ogóle tam puścili film. A światełka. Kurde, nie mam jak w rękę wziąć tą biorę wodę. My zapalili światło w stajni i spadłam z konia w terenie. Dobra, to koniec na dziś. To papatki, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!